Cześć, dzień dobry wieczór, witajcie drodzy widzowie. Szybka aktualizacja, co się dzieje na Watykańskiej na balkonie. Dla sprawnego oka mamy siatkę. Siatka specjalnie dla psa. Na łapach mam farbę. A dlaczego? Bo noszę ślady stworzonej przeze mnie, to nazywać paleciaka, stworzonego przeze mnie paleciaka, paletoławki. Kto jak woli, zielony kolorek, pomalowane. Czy będę lakierował? Zobaczymy, bo jeszcze jest bez warstwy lakieru. Mam obiekcję, żeby po wyschnięciu tą farbę delikatnie zetrzeć, aby uwydatnić słoje i polakierować. Ale to zobaczymy. Mówiłem o marakui z Obi. No to patrzcie, drodzy Państwo. Sezonowo, bo sezonowo, marakuja, passiflora, czy też męczennica już zajęła stanowisko na siatce. Zajmuje połowę balkonu i uwierzcie mi, sztuka za 5 zł, jedna sztuka za 5 zł, no to opłacało się bardzo. Kaktusy i inne rośliny, żeby nie było, że sobie ograniczyłem dostęp, to mam tutaj kawałek metalu, listwy metalowej. Podnoszę ją do góry i mam dostęp do roślin do tego poziomu. Coś więcej powiedzieć, coś więcej dodać? Nie wiem. Ja zbieram się do pracy, bo pracować też trzeba. Passiflora czy zakwitnie w tym roku? Wątpię, ale jeżeli zakwitnie, będę bardzo, bardzo rad. Dalej. Kaktusiaki. Nadal wychodzę z podziwu, bo dosłownie od niechcenia je powrzucałem do takiego małego pojemnika i w dość sporej ilości sobie rosną. W sporej ilości naraz. Kolejne rośliny, jak widać, nawet żyją, nawet wypuszczają kolejne szczepki, czyli będę miał jeszcze, jeszcze więcej roślin do rozmnażania. Papryka. Papryka dwukolorowa na wskutek słońca traci swoją barwę, ale jestem ciekawy owocu, bo nadal nie wiem, co to będzie. Papryka słodka. Jak widać, również szykuje się do kwitnienia, także tylko czekać. Do doniczki powrzucałem skorupki jajek. Po co, dlaczego? Szczerze? Bez powodu. Ale z drugiej strony zawsze to mniej wilgoci ucieka, a troszkę wapnia wpływa. Krasula kształtuje się na bonsai, czekam aż mi się rozrośnie, no i nie mogę się doczekać. Update'cik pomidorów. Tup, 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 tup. Jak widać, pomidorki kwitną oraz dwie sadzonki mi padły. Przetrwały bardziej gruntowe. Żółty pomidor im przetrwał i z tego co pamiętam czerwony koktajlowy.
Kaktusiaki, no mają troszkę dużo tej wody. W sensie, no, to jest torf. Czego się spodziewamy od ziemi uniwersalnej. No i opadów w Lublinie. Mamy porę suchą, więc dadzą sobie radę. Tam niżej, ale to już na następnym nagraniu, bo się spieszę. Mam też kaktusiaki, siewki własne i peryskopis. Tak sobie wychodzi na miasto, na zewnątrz. Jest dość wietrznie, mam nadzieję, że strasznie nie psuje to odbioru audio. No to co? Ja się zbieram, a wy trzymajcie się. Niedługo pewnie Dydek będzie tutaj sobie hulał swobodnie, jak będę w pracy czy współlokatorzy, więc już jestem szczęśliwy, że piesek ma jednak większy wybieg na zewnątrz. No to co? Trzymajcie się tam i na raziszka.